Jestem w Curtea de Arges. Coś jakoś tak to się wymawia. I idę na wylot na Braszów. I po mapie widziałem, że znowu mnie czeka jazda przez góry. Czyli pewnie znowu będzie jakieś niedźwiedziowo. Dziewięć niedź-, w sumie dziesięć niedźwiedzi nagrałem, a widzieliśmy jedenaście razy. Taki, takie niedźwiedzie siedzące przy tym, przy drodze. No cyrk na kółkach. Czekajcie, ja sobie może wodę kupię. Jakie mają ładne chałupki w środku miasta. Z taką... Hmm, nawet nie wiem, jak to się nazywa, to rzeźbione, frezowane. No nic, no ale ładne.
Eu nu șoară.
Okej.
Ciao.
Okay. Ciao. Bye. Człowiek mnie podwiózł trochę w pół drogi do trasy krajowej, takiej szybszej, na Braszów. I mówi, za stówę, w sensie sto euro, to cię mogę do Braszowa zawieźć. Mówię, nie, dzięki stary. Nie ma takiej potrzeby. A, i jeszcze jedno. Jakby się ktoś kiedyś zastanawiał, jak się nazywa po rumuńsku niedźwiedź, to jest urs, jak Ursus. Czyli yy, na, z nazwy łacińskiej wzięli swoją nazwę lokalną rumuńską. Pozdrawiam, pozdrawiam. Michał Językoznawca. Oczywiście tutaj też niedźwiedzie są, nie? Te Karpaty, tutaj to całe niedźwiedziowe jest, no ale już trudno. Nie wiem, ile mam do przebudowania, ale chyba dużo. <laughs> Patrzcie, cmentarz. Nie wiem, czy wiecie, ale w dwa tysiące dziewiętnastym, jak byłem na Bałkanach, to spałem na cmentarzu jedną noc. W takim tam serbskim miasteczku, bo nie było gdzie. I uznałem, uznałem, że cmentarz jest najbezpieczniejszy, bo kto normalny po nocy przyjdzie na cmentarz, nie? Mam tylko nadzieję, że mi się to wszystko uda ładnie zmontować. <laughs> Mam nadzieję, że mój wysiłek nie pójdzie na marne i, i coś z tego YouTube'a w końcu będzie. Stoję w cieniu. Pies do mnie idzie. Pies, odejdź. Odejdź. Sio. Odejdź. Nie chcę cię tu. W ogóle wiecie, dlaczego w Rumunii psy są nietykalne? Bo jak była druga wojna światowa, to Rumuni jedli psy, żeby przeżyć. Tak słyszałem od Rumuna. Czekajcie. Pancio chyba miał za dobre auto, żeby mnie zabrać. Czekajcie, jedzie następny.
Pamiętacie to czerwone auto, które mówiłem, że się nie zatrzymało? No to skończyłem nagrywać i zaczęli na, ręcz-, na ręcznym cofać i podrzucili mnie chyba z pięć czy siedem kilometrów dalej. Także ten, śmiesznie, śmiesznie. Idę sobie tutaj w cień stanę. Kompletna wiocha. Podlasie to mało.
I think we're gonna stop just to take some pictures.
Oh, wonderful. Jestem w miejscowości Bran, tam fałszywy zamek Drakuli. Dlaczego fałszywy? Bo prawdziwy wcześniej wam nagrałem, tam na trasie transfogarskiej. Tutaj jest taki zrobiony pod turystów. Teraz jest zamknięty. Tutaj idzie parka z Brazylii, z, z którą jadę. A my idziemy szukać miejsca, żeby się odlać. O! Zobaczcie to, fałszywy zamek Drakuli. A oni ogrodzili sobie całość i ciągną z biletów, nie? Zrobili sobie atrakcję turystyczną. Tak się łowi tur- turystów i nawet, nawet nie wolno podejść pod zamek, żeby sobie tam połazić. Jestem w Braszowie. Byłem tak wywalony, że sobie wziąłem hotel. Znaczy hotel, no hostel. Bo już jest taka godzina, że nie wydostałbym się z miasta nigdzie. Oh, kompletnie mnie to miasto nie interesuje. Totalnie. Nawet nie wiem, co tu można by było zobaczyć. Na pewno ten wierch, co tutaj jest. Ale czy, czy to mi się opłaca? W ogóle jakieś to miasto takie... Jezu, no na Śląsku jest ładniej. U nas. Serio. Sosnowiec jest ładniejszy od tego. Pogoda trochę zelżała. Mam nadzieję, że blunie dzisiaj jak z cebra. Żeby jutro było chłodniej. No i co ja, co ja mam na ten wierch wchodzić? Po co ja mam tam wchodzić? Nie, nie idę tam. O, widziałem dwa zamki Drakuli. Jeden teoretycznie prawdziwy, drugi na pewno fałszywy. Bo widać, że ta, taka komercha, że aż śmierdzi komerchą. Nawet się pod dziadostwo podejść nie dało. Od razu ochrona wyskoczyła. No a Braszów wygląda, no tak całe miasto wygląda, albo gorzej. Masakra. Są jakieś ładniejsze takie, wiecie, budynki, nie? Ale tak, żeby tutaj było coś takiego ładniejszego cały czas. Nie, może dla tej parki, z którą jechałem, no było coś ciekawego w takiej architekturze, bo u nich jest inna, ale dla mnie to jest Dla mnie to jest porażka. Przeduptałem ostatnie euro na taki hotel. Proszę. Łóżko dla dwojga. Nie wiem, nie wiem, gdzie drugą osobę znajdę. Chyba nie znajdę. Ale kibel to mają z klasą, nie? Kibel, bidet. Tu, tu. No, szacunek. Udaję się na wylot z Braszowa. W ogóle dzień dobry w Braszowie. Doczytałem trochę o tym mieście. Przestałem być takim ignorantem jak wczoraj. No i jest tutaj dużo rzeczy do zobaczenia. Tylko że ja na, te, na to dużo rzeczy do zobaczenia nie mam czasu. Bo miasto jest naprawdę duże. Jest tutaj jakaś góra, jakieś mury obronne, które nie zostały nigdy rozebrane od strony gór. Czarny kościół, czyli kościół, który w trakcie pożaru w tysiąc sześćset którymś tam roku został tak osmolony, że nie mogli tego doczyścić. Cały w środku spłonął. A Braszów spłonął wtedy cały, doszczętnie. No, starówka, jakieś tam zabytki. No, jak ktoś ma ochotę, to niech przyjedzie. Ja nie mam ochoty tego zwiedzać. O, ja jadę na wino do Mołdawii. I pogoda doszła do siebie, jak widać. Nie ma już trzydziestu stopni, jest warstwa chmur, taka pod lekki deszcz. To jakby się zapowiadało na jakieś lekkie opady. Trochę mnie to smuci, trochę cieszy. Smuci, no będzie dupa mokra, cieszy, bo jest dużo chłodniej i da się żyć. Dobra, jest jakiś znak. Nie na Bukareszt. Na Bakał chyba jadę. No, chyba tak. Bakał Bazał. Buzał. Nie wiem jak się... Jak się to czyta. Albo na Zili. Zizil. No nie, muszę na mapie sprawdzić. Chciałem wyjechać miejskim z miasta. Wsiadam do busa, pytam się ile. Trzy przystanki, Harman, siedem kilometrów, nie? Pytam się ile do Harman. Ten do mnie czternaście leja. czternaście leja? dwanaście złotych za siedem kilometrów. Chyba ich pojebało w, w tym Bra- Braszowie. Naprawdę. Chore ceny tej komunikacji są. No nic, no siedem kilometrów z buta. Może mniej, jak znajdę miejsce, gdzie łapać stopa. Masakra. Idę sobie przedmieściami, a tu patrzę, a Braszów, miasto w górach, Transylwania. Wampirów nie widziałem, nie latały. Tam na wprost, takie dwa wierzchołki, to jest szczyt górujący nad starym, nad starówką, nie? Tam kolejką można wjechać.
Taki. Przedmieścia jak, jak każde inne. Ruch na tej drodze to jest, ale ze względu na to, że tutaj jest obwodnica za moimi plecami, <clears throat> a dalej nie ma za bardzo sensu iść, no to wydostanie się stąd za obwodnicę choćby trochę mi zajmie. Oh, aby na jakąś stację, jestem tak głodny. Albo pod jakiś sklep, kurwa, masakra. Ja zaraz będę musiał ćwiczenia na rozgrzanie mięśnia ramieniowego robić normalnie. Bo cały czas łapa w, w poziomie, nie? Także pakujemy, pakujemy prawą rękę.